Elo, elo wszystkim w moim kanale, dzisiaj to jest kolejny odcinek i ten odcinek jest jak gadać na PS4 i z serii poradników. Jak pisać z telefonu do graczy, którzy grają na PS4, albo do znajomych na PS4, z telefonu jak pisać. Wchodzicie w sklep Play, piszecie PS Message, pobieracie i otwieracie. Tylko zostawcie koniecznie subskrypcję na tym kanale, no bo nam brakuje bardzo mało do 700 subskrypcji, do 1000, a jak już to oglądasz, już ma ponad 700 subskrypcji albo 1000, to do miliarda trochę nam na pewno będzie brakować. Więc wchodzicie w PS Message i tutaj będziecie mieć normalnie, nie będziecie tak mieć tak jak ja, tylko będziecie mieć tutaj logowanie. Na logowaniu to po prostu podajcie wasz adres e-mail i wasze hasło, które założyliście przy tworzeniu konta na PS4, a jak nie macie kont, jeśli nie macie PS4, to i tak możecie pisać do graczy na PS4 no możecie założyć tam konto tutaj w tej aplikacji i będziecie mieć jakby konto na PS4, ale nie będziecie mieć PS4. Więc potem bierzecie, wpisujecie hasło, wasz adres e-mail, potem wam wysyłam taki pin na wasz adres Gmail albo e-mail i podajecie go w tej aplikacji PS Message i już jesteście zalogowani, możecie tutaj se patrzeć z znajomymi. Więc tutaj na pierwszej stronie będziecie mieć wiadomości. Tutaj na wiadomościach to u góry macie tutaj znajomych online, a tutaj poniżej macie wszystkie wiadomości, które pisaliście ostatnio z innymi graczami na PS4. Tutaj możecie sobie zapisać w ulubionych jakieś grupy, jakieś, nie wiem, wszystkie rzeczy ulubione. Tutaj możecie zapisać graczy, wiadomości, grupy i tak dalej, ulubione. Że powiedzmy macie tam powiedzmy 100 graczy, 100 znajomych, 100 graczy i na przykład powiedzmy macie tylko dwóch ulubionych. No, a potem a tutaj znajomi, to macie wszystkich znajomych, do których możecie napisać. Niestety nie możecie patrzeć, na jakie gry grają, bo do tego służy inna aplikacja. Więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba, udostępnijcie filmik, na razie, no i pa!